Jezu, błagam, działaj mikrofoniku, bo inaczej będzie słabo. Już chyba piąty raz od pół godziny nagrywam. Hejka, hejka, hejka! Dzisiaj, jak się domyślacie po miniaturce bądź tytule, nagrywam dla Was Q&A. Ogólnie od razu pozdrawiam panią Annę Danelską, od której mam trzy lalki, chociaż jedna już czeka na sprzedaż, więc tak naprawdę dwie. Także panią z kanału My Reborn Kinderland. No i co? Nie chcę przedłużać, ale jestem rozgadana. Po prostu czasami przeciągam zdania, mówię albo się powtarzam. No i chcę po prostu, żeby wszystko było zawarte w moim filmie, co nagrałam, i po prostu mało rzeczy wycinam i przez to są takie długie filmy. Więc przepraszam, jak coś nie lubię. No ale jeśli ktoś lubi moje filmy, lubi lalki Reborn, lubi mnie, to zapraszam do subskrypcji. Jak powiedziałam, jest dużo. Znaczy, widzicie, nie mogę się wysłowić. Jest ogólnie mało. Znaczy mało brakuje do 700, do 700 tysięcy. A jak będzie 1000, to będzie kolejny specjał. Kto to powiedział? Nie, nic nie mówiłam. <clears throat> Dobrze, w każdym razie dzisiaj odpowiem na pytanka. Oznaczę oczywiście te osoby, od których mam pytanka w opisie. Chciałabym drugą część, bo no nie ma tu jakoś pełno pytań, więc jeśli chcecie zadać, to pod randomowymi shortsami, które nawet nie dotyczą tego. <clears throat> I także, bo pod filmem YouTube, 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 słyszysz? YouTube mi strasznie ogranicza treści, strasznie. Nie możecie napisać pod większościami. Przy większości shortsów nie możecie nic napisać. Jak mówię, nie możecie i przy niektórych piosenkach też nie możecie. No i też nie możecie pod żadnym chyba wideo filmie, nie? Niestety, no cóż, bywa. No ja niestety się z tego nie cieszę, ale wy może tak, ale mi bardzo by to pomogło, gdyby chociaż 5 osób napisało jakieś pytanka. Wiadomo, że no jakby czy było 100, no to z jednej strony to się długo czyta, no ale z drugiej strony i tak tam by nie było 100 pytań raczej, no bo każdemu by się raczej, prawie każdemu się coś powtórzyło. No tutaj się chyba nic nie powtórzyło, no ale dobra, nieważne. Więc proszę Was o to bardzo.
Bo kiedy prosiłam na shortsie, to oczywiście to nie można było zostawić, ale już ten short został usunięty chyba, albo jeszcze nie, ale zamierzam go usunąć. Nie chcę przedłużać, zostawcie suba, łapkę w górę, jeśli chcecie więcej filmów. I ogólnie ja jestem bardzo niecierpliwa i dosłownie dobę temu, dzień temu napisałam do pani Ani pod jakimś jej shortsem komentarz, ale ona mi jeszcze nie odpisała, a ja bardzo jestem słaba, jeśli chodzi o cierpliwość, to jest moja słaba strona, słaby punkt. Więc takie pytanko, czy pani by mogła mi odpowiedzieć, bo ja jakby napisałam i będę czekać, będę czekać, ale gdyby pani oglądała ten filmik, to chciałabym, żeby pani odpisała, ponieważ jest to dla mnie bardzo ważne, aczkolwiek pytanie nie oczekuję na teraz, bo jakby nie potrzeba mi jest teraz, no ale po prostu jest dla mnie ważne to pytanie. Wam nie powiem, co to jest za pytanie. Nie powiem wam, co to jest za pytanie, tylko chciałam przypomnieć pani Ani. Bo nie, w sensie pewnie zaraz zaczniecie wyszukiwać shortsów pani Ani, narobicie jej wyświetleń przy okazji i będziecie szukać, o co ja zapytałam. Ale jeśli chcecie mieć niespodziankę, to nie róbcie tego. Tylko nie przeszukujcie wszystkich filmów, wszystkich komentarzy, tylko po prostu sobie pooglądajcie filmy. <clears throat> Bo to jest ogólnie dla Was niespodzianka. Więc ja nie mogę zdradzić, ale jakby pani Ania mogła zajrzeć pod jakimś shortsem do komentarzy, to byłabym wdzięczna. Nie przedłużam. Lecimy, bo naprawdę jest już późno, a ja też nie chcę przedłużać, no i tak dalej. I od, nie wiem, to jest chyba dziewczyna, ale nie wiem, od Natisin pytania do Q&A. No i pierwsze pytanko, pozdrawiam oczywiście. Czy wszystkie twoje lale są oryginalne? Pytanie jest takie, jak słyszeliście, więc nie będę mówić, czy miałam kiedyś nieoryginalne, czy mam teraz oryginalne. Tak, wszystkie moje lale są oryginalne, więc tak. Drugie, ile miałaś lat, jak odkryłaś, że istnieje coś takiego jak lalki Reborn? Wiem, że niewyraźnie czytam, ale sorki. Jak coś, no to miałam 9, 10, tak 9,5 myślę, bo jak miałam 10,5, to kupiłam pierwszą moją lalę. Właśnie Jenny. Ale dobra. No. Mogę się położyć? Nie, nie zapomnijcie mi, co nie? Jest tu gdzieś ten komar. Dobra. O, to jest. Tutaj, żebyście mnie widzieli. Ale w ogóle zaraz bym się położyła spać.
Dobra, przepraszam, kochani. Zaznaczę. 3. Jak twoi rodzice reagują na lalki Reborn? Kiedy miałam jeszcze Amelkę, chociaż dalej ją mam, ale teraz stoi w pudle, zapakowana, czeka na sprzedaż. Ogólnie to jest bardzo pilne, żeby ona się sprzedała, więc jakbyście mogli, to kupcie ją. No wiecie, nie. Żeby to tak nie zabrzmiało. Po prostu potrzebuję pieniędzy na niespodziankę dla was. Tak, tak wam to powiem. Dobra, więc no mój tata mówił, że to takie, ale tak w formie żartów, a tak to normalnie moja mama mówiła, że słodka, ładna. No a te to w ogóle nie powiem, jak oni pięknie reagują. W sensie moja mama to jest po prostu cudo. Ja słucham pani Ani oczywiście. No i w sumie pani, nie wiem jak ma na imię, z kanału My Reborn Kinderland, bo w sumie od niej się zaczęło, inaczej bym nie miała tych lalek. Dobra, 4. Jakie jest twoje największe marzenie? Może być kilka. No i właśnie, Jezu, może przez RZ. Ja prawdopodobnie przepisywałam po prostu może z komentarzem, więc ktoś napisał może przez RZ, ale może ja się pomyliłam, nie wiem. W każdym razie wiem, że to się tak pisze. Dobra, w każdym razie, no i widzicie, powtarzam się. Moje marzenie wszystkie moje marzenia się spełniły. Jedno mam marzenie, ale to jest ta niespodzianka dla Was. No ja chciałam mieć fajną rodzinę, cudowną, piękną mam. Chciałam mieć Was i chociaż nie jest Was dużo, to jesteście. Chciałam mieć lalkę, pierwszą miałam, mam. Chciałam, nie chciałam w sumie jakoś z panią Anią i z panią z kanału My Reborn Kinderland mieć kontaktu, ale po prostu napisały do mnie, więc wow. Przepraszam. Więc wow, no i co mam was? Dla mnie się nie liczy żadne subskrypcje, tylko wy, kochani. Kocham was, buziaczki. Jestem zmęczona, więc nie pokazuję tego tak, ale ogólnie jakbym nie była zmęczona, to bym to lepiej dla was nagrała, że wiecie, z takim boom, bo wiecie, jak ja jestem energiczna, nie? Ale po prostu takie, nie wiem, co mi dzisiaj dzieje, nie, jakby jest 20. A ja czuję, jakby kurde była, nie wiem. Kurde, nie wiem, kurde, nie wiem. Kurde. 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 Dobra, tańczę, nie? No w sumie ja rozmyślam. 5. Ile masz lat? Albo nowy subskrybent, albo nie mój widz. Ale cieszę się, że napisała pytanka, napisał. Lat mam. Nie była tutaj o urodziny pytanie, ale powiem dokładnie. Mam 24 lutego urodziny, więc niedługo 12.
6. Jesteś na jakiejś grupce Reborn, na przykład na Messengerze? Boże, ja chciałam być, ale ogólnie mam problem, bo ja miałam starego tego Messengera, to już go nie mam i teraz, w sensie on tam gdzieś jest, można go odnaleźć, ale ja go nie używam. Mam teraz jednego aktualnego, ale to jest Messenger nie połączony z Facebookiem. Tam głównie piszę, ale nie mogę przez Facebooka. I ostatnio, jakieś 2 miesiące temu zrobiłam sobie Facebooka i mam teraz konto z Facebooka i mam teraz dwa konta, więc planuję wejść na jakąś grupkę. No. 7. Jakie masz pasje oprócz lalek Reborn? Ogólnie taniec, ale taniec po prostu taniec, bo ogólnie no to ja tańczę dancehall od 5 lat prawie i tańczę na wrotkach, ale jestem początkującą osobą, więc tak średnio umiem. Ale tańczę na wrotkach, a tam są po prostu pełno różnych styli, więc no można powiedzieć, że po prostu taniec, bo też lubię sobie wymyślać czasami dancehallowe, a czasami po prostu swoje zwykłe jakieś chorełki, choreografie inaczej. No, więc to i lekkoatletyka bym powiedziała, ale głównie z lekkoatletyki to bieganie, skok w dal, skok wzwyż też, no ale głównie to bieganie. 8. Jaki jest Twój ulubiony model kitu do lalek Reborn? I na to pytanie nie odpowiem, ponieważ... Boże, to mnie tak na ziewanie zabrało. Ponieważ i mam dwa kity od Gudrun Legler. Dobrze wymawiam? Gudrun Legler, tak? To jest z Niemczech chyba? Nie wiem, bodajże. Czekajcie. No, z Niemczech i tak, to właśnie od niej mam i Jenny, i Milkę. Mam Amelkę, nie wiem od kogo, <laughs> przepraszam, nie wiem. No i no, jakby miałam tylko te trzy i na razie najbardziej mi się podoba Milka, bo chciałabym mieć Pipa. Pipa by Natalie Blick. Tak, Pipa by Natalie Blick. Chciałabym mieć albo Zoe też bym mogła mieć. Nie, dobra, Pipa by Natalie Blick. Ja bym to powiedziała. Tak? I oczywiście zrobiona przez panią Annę Danelską. To taka jest moja odpowiedź, ale nie powiem dokładnie, no bo do skitów takich nie silikonowych, tylko zwykłych. Silikonowych na planszy nie widziałam, no ale nieważne. No, ja mam trzy lalki, nie? Jakby może jeszcze przeszły przez moje życie dwie, no to może bym wtedy wybrała, ale chyba Pipa. Jaki jest twój ulubiony... A, to już było. 9. Czy masz zamiar nagrać kiedyś live na żywo? Kochani, ja już próbowałam dwa razy. Nawet zapowiadałam live'a. Przepraszam.
Bardzo bym chciała, ale po prostu live mi się kaput wyłączał, że no nie ma w pobliżu osoby dorosłej, ja jestem za młoda i nie mogę. Więc kochani, tak, bardzo bym chciała. I może nawet w tym roku, za rok, nie wiem, postaram się nawet w tym roku nagrać, ale będę musiała po prostu no jakoś się do tego zebrać, no i spróbować, bo nie wiem, czy mi się uda tak, jak mi wyłączy, to wyłączy, ale zapowiem na pewno kilka dni wcześniej i jak padło takie pytanie, to mam nadzieję, że ta osoba pojawi się na tym live, jak już będzie. No i bardzo, bardzo, bardzo bym chciała, żeby było tam <laughs> przynajmniej 5 osób, bo wiem, że nie wszystkim po prostu godzina pasuje tak i nawet gdybym miała 1000 subów, no to tam osób by było nawet z 10, nie? No bo nie każdemu ta godzinka pasuje. Ale to nic, ja będę czekać. I tutaj jak było, ile masz lat, to moim jesteś nowym członkiem mojego gangu tutaj, Misiów Koala, bo Oso Marsupial to była moja pierwsza nazwa i to się wzięło od tego, że uczę się hiszpańskiego, kocham ten język i po prostu Miś Koala to jest Oso Marsupial i wtedy był taki różowy miś koala, pluszak na profilowym, no, tego to się wzięło, taka historia. Więc może nie jesteś nowa, po prostu ja rzadko o tym mówię, ile mam lat. No ale dobra. Tak, więc mam zamiar. To tyle, mam nadzieję, że pomogłam. A, pomogłam, czyli ona. Bardzo pomogłaś. Dziękuję Ci bardzo, pozdrawiam i mam nadzieję, że śledzisz mój kanał. A jak nie, to szkoda. No ale dziękuję za pytanka. Teraz Bananexo przez dwa sy. Pytania do Q&A. Przepraszam, jak coś źle wymówiłam, bo ja akurat w wymawianiu jestem bardzo średnia, więc bardzo przepraszam, sorki. Pozdrawiam i też zaznaczę w opisie. Pierwsze, jaki jest Twój ulubiony kolor? No takie randomowe w sumie pytanie, takie klasyczne. Ulubiony. Dobra, to teraz powiem wam tak, nie widzicie koca, ale widzicie kołdrę. Widzicie tutaj kocyk od Jenny. Co mam jeszcze powiedzieć? Mam tutaj skarpetkę jedną, bo drugiej nie mam, bo z niej robiłam labubu. Mam to. Mam tutaj pomieszane dwa kolorki, bo ten o, tutaj widzicie, to jest drugi mój ulubiony kolor, więc raczej się domyślacie. Nie będę wam mówić, musicie się domyśleć. No i ogólnie w ogóle miałam mieć pokój białe ściany Czarne i złote dodatki, ale jednak padło na czarny i taki właśnie pudrowy róż dodatki. No i sprawdziło się tak, że mam cały kolorowy pokój przez moje zabawki. Ale no właśnie chodzi mi o to. No, dobra. Dwójeczka. Która twoja lalka była najdroższa, którą kupiłaś? Tutaj coś pamiętam, że przekręciłam to zdanie. Nie, nie przekręciłam, tylko napisałam tak, jak było napisane. Tam był w ogóle błąd w ułożeniu zdania, ale nieważne. Nieważne, jakby ja rozumiem. Nie, po prostu skróciłam trochę. I najdroższa Milka, ale to przez to też, że ona nie była używana, ona była od ręki kupiona od pani Ani Danelskiej i ona po prostu nie była używana i najdroższa, nie? No, ale moja ulubiona, więc się nie żałuję tych pieniążków. Tak więc Milka, ile masz lat? Na to pytanie już odpowiedziałam. No i teraz nie będę mówić, kiedy się urodziłam, ile mam lat dokładnie, tylko po prostu powiem jeszcze 11. Jak masz na imię? No i to właśnie mnie zmartwiło. Chyba mnie nie oglądasz, co? Ale no nic. Ja i tak Cię pozdrawiam. Szkoda, że mnie nie oglądasz. No chyba, że jesteś nowym moim widzem, no to pozdrawiam serdecznie. Witam w moim gangu, misiów koali. Także ile mam lat? To było, jak mam na imię? Maja, Majusia, Majeczka. Tylko byle nie Majka, nie? Może być Majusia, może być Majeczka, może być Maja. Ja lubię, jak ktoś mówi do mnie Majusia, ale Maja najlepiej chyba. Ale nie Majka, byle nie Majka, nie? Wszystko byle nie Majka. Może być nawet Majson, nie Majka, błagam. Więc jak coś, jak już będziemy na ty, bo my zawsze jesteśmy na ty, widzowie. Jak zawsze jesteśmy na ty, więc jak chcecie do mnie coś napisać, to nie ej ty, tylko ej, nie Majka, w życiu nie Majka, w życiu nie Majka, nie w życiu nie, tylko ej Maja, okej? I do mnie piszesz komentarz ej Maja. I jakby ja już jestem z tobą na ty i my się lubimy i my ej yo, nie? Także no. Sorki, że tak mało pytań, ale nie miałam pomysłów. Liczy się to, że w ogóle, i to ona też chyba, w ogóle coś dla mnie wysłałaś. Przepraszam, że ten film jest taki długi, miał być krótszy, ale jeszcze go troszeczkę zmontuję, jakieś efekty dodam, więc końcowo mam nadzieję, że wyszedł ok. Ja siadam do montowania tego filmu, a Wam wysyłam ogromne buziaczki i pozdrawiam osoby, które wystąpiły w tym filmie, czyli tutaj w ogóle też gdzieś na początku był ten, jak się nazywa, jakby ten komentarz tej drugiej osoby, ale buziaczki, kocham Was widzowie i dziękuję za te pytanka.